Cześć, witajcie, dziś serdecznie Was zapraszam na materiał, gdzie porozmawiamy troszeczkę o pracy instalacji. Panie, czemu mi się instalacja słabo grzeje, coś jest nie tak, w tamtym roku było wszystko ok, teraz jakoś temperatura na grzejniki idzie jakaś taka słaba, mimo że chcę dawać dużą temperaturę, a rezultaty są mizerne. Następnie sobie serdecznie zapraszam do subskrypcji, do lajka. Porozmawiamy dzisiaj o y, filtrze skośnym, jakim jest oczywiście jego wyczyszczenie i co on tak naprawdę robi. Oczywiście e, dba o naszą pompę, o nasz, naszą instalację, wszelkie zanieczyszczenia, które się znajdują w naszej instalacji, bo oczywiście jakieś tam syfki czy konopia znajduje się zawsze w naszej instalacji i koszyczek oczywiście jest po to, aby to wszystko wyłapywać. Pokażę oczywiście po roku użytkowania, jak wygląda mój filtr. Wyczyścimy go sobie, zobaczymy, w jakiej jest kondycji. Zamykamy sobie oczywiście dwa zawory po lewej i po prawej. Zobaczymy, jak wygląda sitko. Jeżeli oczywiście pewnie ktoś się będzie pytał, dlaczego zawór zwrotny jest przed pompą. Jeżeli jest jakiś dobry hydraulik, to oczywiście będzie wiedział, o co chodzi. Dlatego ee, możecie nawet napisać też w komentarzach, a my się zabierzemy za czyszczenie. A więc mamy zamknięte oba zawory. Mimo że i tak zwrotniak, yy, wiadomo, wody nie puści, ale już zamknięty, poluzowany. Wiadomo, delikatnie woda poleci. No i zobaczcie, w moim przypadku jest sitko dosyć czyste. Nie ma żadnych zanieczyszczeń. Opłuczemy sobie, ale widywałem już e, takie filtry, gdzie było naprawdę grubo. E, zero prześwitu, pompa miała ciężko pracować. E, tak samo wszystkie pompy zaleca się przed sezonem wyczyścić, aby oczywiście uniknąć takich ekscesów, że panie, bo coś się dzieje, pompa nie działa, bo, bo coś się dzieje, tak? Dlatego oczywiście chwila, bo to zajmuje trzy minutki, wyczyszczenie takiego sitka i nie mamy oczywiście problemu. Także pompa zawór, pompa zasilania, pompa powrotu, pompa boilera, czy też pompa podłogowa. Zalecam raz na sezon albo przed sezonem oczywiście sobie przeczyścić. Także jeżeli materiał się podobał, to oczywiście subik, łapka. Do zobaczenia, cześć.